Marijuana, the dried leaves and flowers of the Indian hempweed, is used in the form of a cigarette.
Marihuanę, suszone liście i kwiaty konopi indyjskich pali się w postaci papierosów.
Marijuana smoking, experts point out, can make a helpless addict of its victim within weeks, causing physical and moral ruin and death.
Eksperci dowodzą, że zażywanie marihuany prowadzi w ciągu paru tygodni do fizycznego i moralnego wyniszczenia organizmu i kończy się śmiercią.
Should you ever be confronted
Jeśli po raz pierwszy poczęstują cię marihuaną,
with the temptation of taking that first puff of a marijuana cigarette, don't do it.
nie daj się skusić. Odmów.
Tymczasem żyjemy w państwie, które traktuje dorosłych ludzi jak dzieci, traktuje dorosłych ludzi jak przestępców. Na przykład dorosły człowiek za posiadanie czegoś takiego jest zagrożony karą do trzech lat pozbawienia wolności. Dorosły człowiek, który weźmie dziesięciolatka i go upije alkoholem, jest zagrożony karą do dwóch lat wolności. A ktoś, kto samodzielnie, na własną odpowiedzialność, jako dorosły człowiek zapali jointa, grozi mu trzy lata więzienia. To jest skandal, to jest antywolność, to jest totalitaryzm i trzeba jak najszybciej z tym skończyć. Dziękuję bardzo.